Pierdolony złom!
Może cię zastąpię, Irish?
Nie trzeba, dam radę.
Usiądę obok ciebie. Bez jedzenia i wody długo nie pociągniemy. Uważaj na nas, Recker.
Daleko do tego pieprzonego lotniska?
Na pewno nic ci nie jest? Daj, ja poprowadzę.
Po moim trupie, Hanna.
Czemu nie chcesz mi zaufać?
Ocipiałaś? Przecież ja nawet nic o tobie nie wiem. Czyją ty w ogóle trzymasz stronę?
Wiesz co, nieważne.
Tak? Zaskocz.
Przedstawiłam Jinxie moim rodzicom i rodzeństwu z dziećmi. Chciałam dać im nadzieję. Następnego dnia ludzie Changa spalili ich wioskę. Wszystkich wymordowali. Zwolnij!
No. Moja kolej, by powiedzieć, nie wiedziałem. Słuchaj, Hanna, przepraszam, okej?
Na zaufanie trzeba zasłużyć.
Kurna!
Jazda, jazda! Ruscy!
Widzieli nas?
Dopóki będziemy cicho, nic nam nie grozi.
Co ty gadasz, Hanna? Musimy stąd wiać, za dużo ich tutaj.
Ani słowa. Szybko, ruszać, tempo. Okej, brachu? Mamy coś na czujnikach?
Czysto, mamy 3 minuty.
Co to jest? Posterunek obserwacyjny?
Tak. No, ludzie, ruszać się. Prawie nas ujawniliście. Służysz w piechocie morskiej?
Tak, grabarze. Siódma flota.
Tak, a skąd jesteś?
Z Brooklynu, Flatbush.
Tilden czy Wingate?
Westinghouse.
Uwaga, <laughs> nie wierzę. To jak mój brat, mój stary ma lokal w Brownsville. A ci to kto?
Recker dowodzi. Ona to chiński wywiad, jest w porządku.
Jak możemy dotrzeć do bazy?
<laughs> Nie wiem. Cudem? Pokażę wam, jak to wygląda. Rosjanie są wszędzie.
Wzięli bazę i wyparli nas na Stare Miasto.
Szukamy transportu na zachód. Gdzie jest wasz dowódca?
Ostatnio był na Starym Mieście. Kilometr na wschód. Na waszym miejscu poszukałbym major Greenland. Na pewno jej nie przegapicie. Hej, połącz się z Greenland. Przekaż, że będzie miała gości.
Tak jest!
To najlepsza droga?
Zgadza się. Macie w wozie coś, czego nie powinni dostać w swoje łapy Rosjanie?
Nic, tylko kupę piachu.
<laughs> Reker, tak? Rogaliki Moliny. Zapraszam. Lokal mojego ojca, najlepszy w mieście. Zabierz tam ludzi, jak to się skończy.
Dobra.
Ruszamy. Spalić wszystko i jazda. Znikamy.
Rogaliki, najlepszy lokal. Cholera, głodny jestem. A to stare miasto daleko jak kurwa mać. Cholera, ciężka technika. Na ziemię, papnij!
Innej drogi nie ma. Tylko przez bramę po drugiej stronie.
No tak, jebane różki wspierają tank. Nasz wywiad miał rację. Rekier, wyrzutnia na dachu! Ten, przez który Dan zginął w Baku.
Wartownik. Dokładnie przed nami.
Sukinsyn oberwa! Mamy kontakt! O Boże!
Trafienie potwierdzone. Jest trafienie.
No Reker, zajebałeś gościa! Tak jest, napierdalaj Reker!
Wróg zlikwidowany.
Potwierdzone trafienie! Załatwiłeś!
Trafienie potwierdzone.
Mamy trafienie!
Przemieszczam się, wstaję.
Uwaga, granat!
Wróg zlikwidowany.
To jest do Reker! Okej, mam twoją szóstkę.
Ej, ostro! Szybko!
Dobrze, dorwaliśmy drani.
Brama. W parku. Widzisz ją? Wartownicy na dachach. Jazda tempo! Do parku!
Wejście do tunelu czyste! Wygląda okej. Ostrożnie. Po drugiej stronie musi być wyjście. Hanna, co tak zawiodło? Tak, Hanna?
Tak. Tak, nic mi nie jest.
Moglibyśmy się przemknąć.
Aż na drugą stronę.
Zdążymy, zanim wyprą naszych.
Da się to zrobić bez zamieszania? Z przodu, na głównym placu. Obrona wroga.
Pieprzony snajper!
Zajebisty strzał, Recker!
Jestem. Strzelam. Bierze nas na cel! Rocket!
Musimy rozwalić ten czołg!
Okej, strzelam! Gotowa do akcji. Chyba wziąć kart, to już!
Tu jak atakuje, uwaga!
Wycofujemy się! Pięknie jedziemy! Uwaga, na most!
Tak jest! Masz się, frajerze!
I po to. A masz!
Walczę na skuta!
Tam gdzie ruchy!
Strzelaj do nich! Strzelam, uwaga!
Otwieram ogień! Pierwszą prawdą!
Okej, rusza!
Bogu dzięki.
Wracaj. Stare miasto. Za mostem. Jazda.
No, zobaczymy, czy Greenland nas puści.
Zrób z nich miazgę!
Nie
Kryję twoją szóstą.
Okej.
Grabarze, tak? Wielkie dzięki za pomoc.
Nie ma sprawy, żołnierzu.
Okej, gotowa na pozycję.
Zawsze do usług. Brama czysta! Grabarze, major Greenland na was czeka.
Jedziemy z nimi, bez litości.
Hej, dobrze was widzieć. Na pewno było wam ciężko.
Ej, macie coś do żarcia? Tak, są racje wojskowe. Dzięki, stary.
Nie, nie sądzę. Ha? Co? Okej. Dobra. Gówno mnie obchodzi, co będziesz musiał zrobić. Załatw sprawę. Też od 3 dni nie jemy i nie śpimy. Wy jesteście grabarze?
Tak jest.
Mamy pół godziny do powrotu ruskich. Wszyscy mają zjeść posiłek. Przyślę wam jakichś ludzi do rozdawania racji. Tak, racji żywnościowych, tak. Idźcie. Już.
Panie major, ja...
Ty idź za nim.
No to chyba znaleźliśmy Greenland. Chodź, Recker.
Co tu jeszcze robicie?
W skrócie mówiąc, utknęliśmy za linią wroga.
Chcemy wrócić na nasz okręt.
Chcieć to wy możecie, a jest tak jak widać.
USS Valkyria pewnie jest już na Morzu Czerwonym.
No kurwa, odpłynął bez was. Gdzie moja kawa?
To ważne. Naprawdę potrzebujemy transportu na zachód.
3 dni temu Ruscy wzięli lotnisko. Następne jednostki są w drodze. Mamy resztki zapasów i 12 razy mniej ludzi. Dlatego nieważne, czego potrzebujecie, absolutnie nic mnie to nie obchodzi. Odłóż to, bo nic z ciebie nie zostanie.
Jak Ruscy stoją z bronią przeciwlotniczą?
Szkoda gadać. Poniżej zapory mają mobilne samy, są silnie bronione.
Samy poniżej zapory, a my tu, w górze. I wszystkie nasze jednostki, lotnisko też.
Są tam cywile?
Ewakuowani, sierżancie.
Wszyscy?
Tak, miasto puste. Co sugerujecie?
Nic, broń nas, Panie Boże. Wielka szkoda, że nie możecie nam teraz pomóc. Dajcie trochę tych ładunków wybuchowych, jeśli jakieś macie. I solidną gablotę.
Na zewnątrz mam wózek. Tylko mi go zwróćcie, zrozumiano? Mamy też radiostację, jeśli chcecie mieć łączność. Ze sobą, nie ze mną. Do mnie zgłoście się dopiero, jak ten numer się uda. Wtedy przerzucę was na zachód.
Dzięki, pani major.
Pilnuj ładunków. Nie wiem, czy to taki dobry pomysł.
Jestem pewien, że w życiu gorszego nie słyszałem.
Trochę to potrwa, zanim dojedziemy.
Recker, marnie wyglądasz. Prześpij się trochę. Odpocznij. Obudzę cię, jak będziemy w pobliżu zapory.